Paweł, dzisiaj była szansa, żeby oderwać się od tej grupy, która walczy o to miejsce w play-offach, żeby wskoczyć na to 8. miejsce, no ale po słabym meczu nie udało się.
No tak, to prawda. Wyniki ułożyły się dla nas dobrze i potrzebowaliśmy zwycięstwa, żeby mieć trochę spokoju, w spokoju pracować, w spokoju się przygotowywać do następnych spotkań. Nie udało się. Dalej musimy walczyć o te play-offy bardzo mocno. I tyle.
Dzisiaj zdobyliście, wysocy zdobywali punkty, ale z kolei przegraliście zbiórkę i w zasadzie cała drużyna dzisiaj w jakiś tam sposób zawaliła.
No tak, ta zbiórka była może nie decydująca, ale bardzo ważna. Przegraliśmy bardzo mocno tą zbiórkę. Ja również mam do siebie o to pretensje, bo bardzo mało zbiórek przez ten czas gry to jest po prostu też w jakiś sposób niedopuszczalne. No nie wiem, z czego to wynika. Czasami gramy tak, że u nas obwodowi więcej punktów zdobywają i czasami wysocy, ale nie możemy tej gry skleić, żeby jakoś to wyrównać i żeby atak z obroną dobrze funkcjonowały i żeby zagrać taki naprawdę porządny mecz z jednej i z drugiej strony. Będziemy dalej pracować i będziemy czekać na to, że w końcu nam wyjdzie tak, jak będziemy chcieli.
Musicie się dosyć szybko pozbierać, bo tych spotkań nie zostało dużo, a tu trzeba poprawić i obronę, i atak. Tak.
No tak, jak graliśmy dobrze, dobrze w ataku parę tygodni temu, to ta obrona była słabsza. Jak staraliśmy się teraz popracować nad obroną, to ten atak trochę nam siadł i no nie możemy tak tego zbilansować. A <clears throat> gramy te mecze tak naprawdę z tymi bezpośrednimi zespołami, które walczą z nami o play-offy. No i nie pozostaje nam nic innego, jak z nimi wygrywać i no, awansować do tych play-offów.
Bardzo dobry mecz w waszym wykonaniu, przyjechaliście tu jak po swoje.
Zgadza się, byliśmy zdeterminowani, żeby odnieść tutaj zwycięstwo, byliśmy dobrze przygotowani, ciężko ćwiczyliśmy pomimo kilku drobnych urazów i kontuzji w drużynie. No i tym bardziej to cieszy, że byliśmy w stanie się podnieść, byliśmy w stanie walczyć przez równe 40 minut i na pewno cieszy to zwycięstwo.
W zasadzie tylko pierwsze 5 minut było wyrównane, potem odskoczyliście punktowo. No byliście dzisiaj lepsi w każdym elemencie gry.
No ciężko mi powiedzieć, na pewno jeżeli mieliśmy przewagę, nie był to łatwy mecz, praktycznie do czwartej kwarty cały czas musieliśmy dobrze bronić, musieliśmy być pełni w gotowości, ponieważ Trefl jest bardzo groźną drużyną w ataku, w każdej chwili mogli zaskoczyć. Na pewno ciężko by nam się grało, ale mówię, dobrze byliśmy przygotowani, udało się odnieść zwycięstwo.
Tak jak mówisz, zatrzymaliście Trefla na 60 kilku punktach, czyli znaczy, że obrona dobrze funkcjonowała.
Zgadza się, już od kilku meczów mamy nasz system obrony, wiemy co grać. Jeszcze popełniliśmy dużo błędów, Trefl oddał dużo otwartych rzutów ze swoich pozycji, wiedzieliśmy o tym, że będą rzucać. Na szczęście Byliśmy w stanie zagrać też dobrze w ataku, bo 85 punktów to nie jest mało. I mówię, zatrzymać Trefl na 70 punktach to też jest dobry wynik.
Do końca tego sezonu regularnego jeszcze kilka meczy, patrzycie w górę tabeli.
Na pewno będziemy się bić do końca, jak każde zwycięstwo. Mamy nadzieję, żeby zająć jak najwyższe miejsce przed końcem rozgrywek, bo wiadomo, chcemy mieć jak najłatwiejszego rywala w playoffach, ale jeszcze nic nie jest pewne. Jest dużo drużyn, które się biją o te ostatnie miejsca w playoffach, także do końca każde zwycięstwo będzie bardzo ważne.
Gratuluję zwycięstwa, dzięki.